Jesteśmy naprzeciwko dokładnie pasa startowego, byłego pasa startowego lotniska Gdańsk Wrzeszcz. A dlaczego ja już tu jestem, a potem wracam z Mileczką? No bo przecież teraz bym z nią tu nie jechał, a będziemy nagrywali z kolegą program. Tu właśnie, drodzy widzowie, widzicie ostatnie płyty pasa i rozpoczęcie budowy pod nowe bloki. Pewien etap naszego dzieciństwa się kończy. Coś było za pasem, coś było przed pasem. Albo na pasie, na przykład rynek, pyszna kiszona kapusta. Nagraliśmy kawał fajnej roboty. Nie, kilka wywiadów nagraliśmy. I jadę do Haneczki i Mileczki. Wjeżdżam na działki, ale pięknie pachną te kwiaty zawsze z drzew, czy na drzewach. Pięknie. Ależ gorąco. Musiałem się rozczapczyć, rozpłaszczyć, a Milka nic. A, bo tam panowie poszli, ona nie wie, nie kuma. Mila! Milka! <laughs> Chodź, Kaj. No chodź, no kto tu jedzie? No chodź, Kaj. Uruchamiają wodę akurat. Ach, pięknie. Także akcja tu jest. Włączona woda.
Jo, woda włączona, woda już jest, jest życie, jest wszystko, trzeba podlewać, bo susza idzie.
Ale, ale do niczuszki masz.
No zobacz, jakie piękne.
A skąd?
A se kurde kupiłam w sklepie metalowym.
Świetne. A nie w plastikowym?
<laughs> A nie w plastikowym.
No jaja, tego jeszcze nie grali. Ty, Milka, gdzie ty tam wlazłaś? <laughs>
No jeszcze siedzi.
Co jest dopiero zwierz. Mila! A ciekawe, jak ona wyjdzie stąd. A, odwróciła się, no to może sobie tam spać.
Co, leży?
No jasne. Zobacz, jakie fajne ma miejsce. To co, zamykamy ją, jak będzie niegrzeczna.
Gdzie? A? No, Milunka!
Milonia!
<laughs> Bierzemy klatkę na pakę i jedziemy na biwak.
To do przyczepki też może wejdzie.
To jest świetny pies, co? Wszędzie się dopasuje.
Mila? No, tego jeszcze nie grali. Zobaczcie, gdzie jest. Gdzie ten pies nasz wszedł. No. Do klatek po królikach, czyli teraz, gdzie śpią dzikie koty, którymi się opiekuje Haneczka. O, ty, ona wzięła sobie koc. Ona zaraz się zakryje, gotów.
Świetnie, Miluś, możesz tam wejść.
Hopses. <laughs>
Hop, hop.
Tu już nie wskoczy, chyba by się uderzył w głowę.
Tam mi skoczysz, co za duże gabaryty masz.
No. Patrz, wskoczyła. To ona w przyczepce musi dać radę.
O ja.
Kapitalne.
<laughs> No to co, Milka, możesz tu już zostawać śmiało. Tak, kochany pies, ale, ale waniaje kotami, co? Ale koty tu czuć. Czuć koty jak cholera jasna. Koty, koty, koty. Tak, no widzisz, kiedyś króliki, potem koty, teraz pies. Fantastycznie. A i te wiaderka to fajowe. Świetne są. No. No i co, Mila? Zostajesz tu? Halo?
Co to jest?
I co, Milunia? Fajnie. <laughs> No bo słuchaj, tu są fajne warunki. Jak się patrzy.
Ja Oli wyszła.
Ty dzika, ty. Ty dzika. Ty już nie wiesz, co masz wymyśleć ze sobą, co? Ty już nie wiesz, co masz wymyślać.
Zobacz, jakie ci zdjęcia wysyłam.
No tam do góry to już nie wejdziesz. Już musiałem mieć drabinkę. O? <laughs> A już ona się w głowę nie walnie. Jak ty tam wlazłaś? A na samą górę to ty nie wejdziesz, no co ty?
A, ona zobacz.
A może tam coś leży?
Ona czuje koty, bo tam leży często kotek na tych firankach.
A tam malutki kot, tam malutkie koteczki.
Na tych firankach, wiesz?
No.
Pokaż, ja tam zajrzę. Tam nic nie ma, Milusiu. Tobie trzeba tutaj krzesełko podstawić, żebyś mogła sobie tam skoczyć.
Fajnie, co?
Tak, zobacz, jak ona czuje. O!
Jaki pies, to prawie policyjny.
Tak.
Oczywiście akurat nie nagrałem, jak wskakiwała, bo tak zawsze jest. A i ciekawe, jak ty zeskoczysz, normalnie.
Przyjechałam taczką.
Bardzo fajnie. Mila? <laughs> Co mówisz, że co zakwitło?
Brzoskwinka i spójrz, zobaczyć, jakie piękne ma pączki.
Już, ale mnie boli pachwina, nie mogę, mam przetartą do mięsa. Kuleję, nie mogę. A my jutro na wycieczkę. Ja pierniczę. Powoli człapię.
Spójrzmy, o czym mówi właśnie Haneczka. Istotnie, dziewczyno.
Prawda, że piękne? Podobne kwiatki no, do migdałka i spójrz, zobaczysz, jakie migdałek ma kwiatki. Takie angielskie różyczki.
Piękne.
Uwielbiam.
Ty jesteś moją polską różyczką.
Ojej.
No. Najważniejsze uczynione, czyli odkręcona woda. Już leci, tak? A, I co?
Bez wody ani rusz. Jednak woda potrzebna do życia.
Tak, a tu jeszcze trochę roboty jest, a to już połowa kwietnia. Pięknie.
Powolutku, powolutku.
Aż do skutku jedziemy do domku.
Połóż się.
Skuterkiem, ale ty będziesz zmęczona. Jak my damy radę? Zobaczcie, jaka cudowna żabka. Jedna, druga i trzecia, albo kolejność odwrotna. Wczoraj dostała Haneczka ode mnie. A tutaj humora, humor, humorarek.
<laughs>
A co dzisiaj poczyniłaś, Hanno, na działeczce?
Ach, dzisiaj pokręciłam się trochę.
Zanim dojechałem. W kółko czy w kwadrat?
W kółko, w kółko działki. Trzeba było zobaczyć, co jest do pracy.
A.
Sadziłam dalię, do piwonie.
O, pięknie.
Poprzycinałam niektóre gałązeczki sobie i to na tyle dzisiaj.
No dobrze, to co? Jedziemy. Czyli się rozdzielamy.
Jedziemy.
My jedziemy, ja jadę z Milką, a Haneczka autem. Bo jedziemy do dwóch domków. I jutro dokąd? Do Rewy. Do zobaczenia.
Pa, pa, do zobaczenia.
No i pojechaliśmy. Zobaczymy jakąś taką trasą. Ja tutaj nigdy nie jechałem przez taki parczek mały. Czy damy radę przejechać? Fantastyczny teren. Ale to nam daje fajny skrót. Świetnie, skoro tyle ludzi tędy przychodziło, to znaczy, że jest i wyjazd. Jedzie się wyśmienicie. Trochę ją puszczę. No gdzie my jesteśmy? Jedziemy do domku, tak? pięć kilometrów przejechaliśmy, jeszcze sześć chyba zdaje się. I jedziemy dalej. Oczywiście musi być polowanie. Ona nie tylko przednią łapkę podnosi, ale i tylną, żeby tylko jak najciszej podejść do przeciwnika. Jak ja uwielbiałem za dziecka jakieś komórki takie, te zamki takie typu kogut, to było nieprawdopodobne. Tu jest niezwykle malowniczo. Ten zapach drzew kwitnących. Chciałbym tak na wsi mieszkać, z sadem. Tak miałem w dzieciństwie. Cholera jasna.
U babci w Białej Podlaskiej. A pod górkę morenową oczywiście, że skuterem, a nie męczyć psa. No i jasne, dziesięcioprocentowy podjazd albo zjazd, jak to woli. No i już prawie w domu jesteśmy. No, czujesz, że to u siebie? <laughs> No i dziękujemy za uwagę. Także budzik nam daje dziesięć kilometrów pokazuje. No, o kilometr krócej, bo no przez ten park trochę skróciliśmy, ten mały, nowy jakiś, nie wiem, nie byłem tam. Tym razem do zobaczenia już nie w czerwonej kurtce. Jednak jeden skok musiał się odbyć. Ja tego już nie zdążyłem nagrać. <coughs> Ale był. No dobra. To co, do domku. Pozdrawiamy wszystkich.
Beżowy pies Milka poluje na myszy. Zabraliśmy ze schroniska, dając tą miłość. Ma oko niebieskie, drugie brązowe. Jeździ z nami skuterem, biega z piłką.